Adrian Stokłosa, to jest Rozmowa Dnia. Dzień dobry Państwu. A Państwa i gościem jest pan Tomasz Siemiński, radny województwa Polska 2050. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, kłaniam się Państwu.
Porozmawiamy dzisiaj o dwóch tematach, ale chciałbym zacząć od tego krajowego, od kampanii prezydenckiej. Jeśli spojrzy się na sondaże Szymona Hołowni, to jest mniej więcej w ostatnim miesiącu 6-7%. To jest pewien niedosyt?
Nie przejmowałbym się w tym momencie sondażami. Proszę zobaczyć, że kampania w zasadzie dwóch kandydatów prowadzi bardzo aktywnie, czyli Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki. I ona się skupia wokół tej głównej nici polaryzacyjnej, którą mam wrażenie Polacy już mają dosyć. Natomiast ona wchodzi w taki etap kulminacyjny. Chyba w tym tygodniu pojawili się kolejni kandydaci. Chyba 14 komitetów jest już zgłoszonych, więc te głosy się i preferencje rozkładają. Był taki moment przecież, że podczas badań wyborcy nawet odeszli od Rafała Trzaskowskiego, dlatego że no, zobaczyli, że się pojawiają kolejni kandydaci, czyli Magdalena Biejat się pojawiła, Marek Jakubiak, no Zandberg był wcześniej, teraz chyba pojawił się jakiś poseł Prawa i Sprawiedliwości, który chyba ma za zadanie potwierdzić, że Karol Nawrocki jest tym kandydatem obywatelskim. Więc to wszystko jest, mówiąc krótko, z przymrużeniem oka. Pamiętajmy, że kampania w tym roku jest bardzo długa. No, przed nami jeszcze cały luty, marzec i kwiecień, więc mamy jeszcze naprawdę dużo czasu i tym bym się zupełnie nie przejmował.
No ale ten punkt wyjścia dla Szymona Hołowni no, raczej nie jest zbyt optymistyczny, jeśli spojrzymy na to, co było 5 lat temu. Finalny wynik to było blisko 14%. Dzisiaj, tak jak mówiłem, jest 6-7. No tutaj też nie za bardzo chyba jest z czego zbierać to poparcie, bo jeśli spojrzymy na poparcie w sondażach partyjnych na Polskę 2050, tutaj jeszcze liczoną z PSL, to tutaj razem Trzecia Droga ma właśnie te 6-7%, no więc to jest chyba odzwierciedlenie realnego poparcia dla pana formacji.
Tak, ja słyszałem nawet, że PSL mówi, że w tych 6-7% ich jest 5.
No może nawet 8.
No a nawet czasami w niektórych tak przestrzeniach 8. Celem jest oczywiście trzecie miejsce. Tutaj Szymon Hołownia nie ukrywa i chce mieć jak najlepszy wynik. Chce powtórzyć wynik z wyborów 2020 roku. No i bardzo klarownie się tutaj pojawia w tych wyborach, w tej konstelacji polaryzacyjnej, czyli pomiędzy Karolem Nawrockim, Prawem i Sprawiedliwością i tymi poglądami takimi stricte nacjonalistycznymi, no bo wiadomo, że Karol Nawrocki w pierwszej części kampanii ma zabrać wyborców Konfederacji. Czy to się dzieje, nie wiem, bo nie mam takiej wiedzy, nie mam takich badań dokładnych. Natomiast w pierwszej części kampanii Rafał Trzaskowski ma za zadanie zabrać właśnie wyborców centrowych, czyli <laughs> Szymonowi Hołowni, więc dlatego też te sondaże są niższe. Natomiast Szymon konsekwencje ustawia się jako kandydat, który nie chce powielać tej wojny polsko-polskiej, która niestety nic dobrego nie przynosi, a dobrym przykładem właśnie jest brak porozumienia, tego kompromisu w sprawie sądownictwa. Dobrze tutaj zauważają komentatorzy, na przykład profesor Antoni Dudek, że nawet te propozycje Adama Bodnara, która ma naprawić sądownictwo w Polsce, gdyby ona była zrealizowana w którymś tym wariancie, chociaż każdy wariant jest zły dla zwykłego obywatela, no bo sprawy sądowe oczywiście się wydłużą i będą takie przykłady jak w przypadku tego skazanego mordercy, który został cofnięty wyrok, dlatego że jeden z sędziów był sędzia powołany niezgodnie. Jeżeli nie dojdziemy do kompromisu, to za moment w 2027 być może Prawo i Sprawiedliwość wróci do władzy i zrobi to samo, tylko odwrotnie. Więc wracając do sedna i do kampanii wyborczej, Szymon się tutaj w takim miejscu pojawia i konsekwentnie będzie takim kandydatem. No i celem jest te trzecie miejsce. Oczywiście, jak wiemy, różne rzeczy bywają podczas kampanii, wiele rzeczy może się zdarzyć. Nigdy nie wiadomo. Chcielibyśmy bardzo, żeby Szymon wszedł do drugiej tury.
Ale to już mówimy takim political fiction raczej. To trzecie miejsce to raczej też jest nieosiągalne, bo chyba sporo się zmieniło. Szymon Hołownia jest marszałkiem Sejmu, czyli jest teoretycznie drugą osobą w państwie. Konstytucja o tym mówi, więc nie teoretycznie. Ale w kampanii wyborczej tego nie widać. Ta kampania jest dosyć niemrawa, dosyć statyczna, przynajmniej z moich obserwacji tak wynika. I to trzecie miejsce dziś zarezerwowane wydaje się być dla Sławomira Mentzena, bo to dzisiaj on, chcąc nie chcąc, czy zgadzając się z takim werdyktem wyborców, czy nie, on gdzieś jest reprezentantem tego buntu przeciwko klasie politycznej, przeciwko rządzącym, którym w 2020 roku był Szymon Hołownia. To może Szymon Hołownia przez te 5 lat po prostu za bardzo wsiąknął w ten establishment partyjny.
Ale to jest konsekwencja pewnego procesu. Od momentu, kiedy rządzi koalicja 15 października, no Polska 2050 jest konsekwentnie zjadana, czy jest próba pozbawienia Polski 2050 jej elektoratu poprzez przejęcie jej haseł tychże wyborczych. Zresztą też widać nie tylko haseł wyborczych, ale całego tego DNA. Przecież pamiętajmy, Polska 2050 ma w swojej nazwie 2050, czyli to jest rok, do którego się odnosi i jej hasłem było to, że myślimy nie na kadencję, ale na pokolenia. Natomiast wchodząc do polityki, do takiej realnej koalicji 15 października, okazuje się, że się nie da po prostu tego zrobić. Wielu działaczy też to zauważyło i w tym przypadku Polska 2050 stała się taką pierwszą ofiarą. To zresztą widzieliśmy podczas kampanii samorządowej, kiedy lewica w zasadzie Bez uzgodnień pojawił się temat aborcji, gdzie Szymon Hołownia w zasadzie jest twarzą tego, że wstrzymał tą aborcję, co jest nieprawdą, bo to było uzgodnienie całego prezydium i całej koalicji, to po pierwsze, ale oczywiście tego się już nie da wyprostować. Po drugie, Koalicja Obywatelska również w ten sposób działa, no bo w zasadzie dużo prościej byłoby stworzyć taką przybudówkę jak Nowoczesna, żeby Polska 2050 weszła do szeroko pojętej koalicji obywatelskiej. Wtedy jest jakby problem z głowy z koalicjantem, który ma tam jakieś swoje ambicje i cele.
Ale to może sami dzisiaj podążacie drogą Nowoczesnej, bo jeśli spojrzy się, co dzieje się w waszych strukturach, między innymi tutaj w Lubuskiem, to gdzieś taką drogę partii Ryszarda Petru obraliście, bo jeśli popatrzy się na to, co mówią wasi działacze, którzy odchodzą, między innymi ostatnio na północy mówiła o tym Agnieszka Cierach, że no w partii źle się dzieje. Patryk Brożko, który jeszcze w partii jest, bardzo dobry wynik do Sejmu osiągnął, z partii jeszcze nie odszedł, ale też na każdym kroku mówi o tym, że w partii dzieje się bardzo źle. No to raczej to wam nie pomaga, to nie potrzebujecie mieć jakichś wrogów zewnętrznych, bo macie ich w swoim własnym środowisku.
Nie wiem, co to oznacza, że się źle dzieje. Ja tego wrażenia nie odczuwam notabene. Poza tym w każdej organizacji, a partyjnej szczególnie, pojawiają się osoby, które są niezadowolone z pewnych sposobów zarządzania, ale też i ze swojego miejsca, czy sytuacji, w której się znaleźli, no bo trzeba pamiętać, że każde wybory są pewną weryfikacją i w przypadku na przykład Agnieszki Cierach, której nie znam osobiście, to był proces naturalny, w każdej partii się zdarzają takie sytuacje, kiedy osoba dostaje mandat i odchodzi. Nie jest to pochwalane oczywiście i to nie wiązałbym tego z sytuacją wewnątrz partii. Raczej proponowałbym wziąć pod uwagę jeden aspekt. Polska 2050 powstała z ruchu, który kumulował w sobie osoby, które były społecznikami, osobami, które patrzyły na przyszłość, chciały realnie zmienić w procesie pewne rzeczy. Ale kiedy zderzyły się z prawdziwą polityką, czyli kiedy Polska 2050 weszła do koalicji i miała tworzyć już konkretne organizmy, okazało się, że polityka jest jednak bardziej brutalna, a osoby, które tworzyły te partie, w większości były osobami niedoświadczonymi. Z całym szacunkiem oczywiście, ale nie miały doświadczenia i samorządowego, i politycznego tym bardziej. I to one przekonały się, że nie ma możliwości realnej zmiany. I faktycznie dzisiaj, jak spojrzymy na polaryzację w świecie polityki polskiej, nie ma takiej możliwości. Znaczy wyborcy, te 10% jest w Polsce, która potrzebuje takiego ruchu, który rozbiłby ten twardy układ. Kiedyś Korwin-Mikke, tu wspomnę, mówił o niejakim korycie, ale tu nie chodzi o samo koryto, bo Korwin-Mikke tylko opowiadał bardzo ładnie. Natomiast dzisiaj wszyscy wiedzą, na czym polega to samo słynne koryto. Jedna rzecz, która może rozbić ten cały duopol, jest sprawa prosta. Zmiana kompetencji i uprawnień między centralną władzą a samorządami. Samorządy muszą mieć odrębne, jasne kompetencje. Kiedyś zadałem takie pytanie, nie wiem czy to na antenie, dlaczego radni województwa lubuskiego wybrani w tym samym procesie demokratycznym, mający ten sam mandat, nie mogą decydować o tym, W jaki sposób będziemy w województwie lubuskim spędzać niedzielę, czy będą handlowe, czy też nie. Dlaczego ma być to centralnie zarządzane? To po pierwsze. Dlaczego my jako radni nie możemy decydować o siatce szkół w poszczególnych miejscowościach, kiedy samorządy mają duże problemy z tym, żeby je utrzymać? To po drugie. Proszę zobaczyć, wszyscy doskonale o tym wiedzą na szczeblu centralnym, ale to nie jest w interesie tych dużych partii. Dlatego też Polska 2050 przekonała się o tym, ci działacze, którzy byli pełni idei tego słynnego DNA, no po prostu odchodzą. I to jest naturalne.
No odchodzą, bo dzisiaj jeśli mówiliście o tym, że polityka to układ, a dzisiaj sami jesteście częścią tego układu, no to tutaj pewne kwestie raczej ze sobą się nie zgadzają. Tu nie chcę mówić o hipokryzji, ale po prostu życie bardzo brutalnie weryfikuje. Kończąc wątek prezydencki, chciałem zapytać, czy wybory prezydenckie naznaczą przyszłość Polski 2050? Czy to gdzieś nakreśli to, jaka będzie wasza dalsza droga? Bo słaby wynik Szymona Hołowni może oznaczyć to, o czym pan radny mówi, o czym mówi wielu, taki powolny rozkład i rozbiór być może właśnie przez Koalicję Obywatelską.
Nie wiem, co będzie. Ja bym się tym oczywiście teraz nie przejmował. Mamy przed sobą ten duży wysiłek do wykonania, czyli kampanię wyborczą i zrobimy wszystko, żeby Szymon Hołownia miał jak najlepszy wynik, to po pierwsze. Po drugie, bardziej martwiłbym się chyba jednak gorszym wynikiem Rafała Trzaskowskiego i niestety tym, co może być tutaj kulą u nogi dla kampanii w ogóle tego prodemokratycznego obozu, to notowania rządu, czyli wybory prezydenckie przede wszystkim w drugiej turze mogą się okazać takim zwykłym referendum wobec popularności rządu, a niestety rząd Donalda Tuska ma coraz gorsze notowania, a te notowania przekładają się na kampanię Rafała Trzaskowskiego. I dzisiaj już widać, że ta kampania Rafała Trzaskowskiego i Karola Nawrockiego, no one się po prostu za chwilę, ludzie się z tym zmęczą. A poza tym pamiętajmy o tym, że to jest tylko grono wyborców, które obserwuje kampanię od początku do końca, bo ci, którzy de facto będą decydować o tym, czy ci niezdecydowani, albo ci, którzy nie obserwują polityki na co dzień, zainteresują się nią dopiero no właśnie, i dlatego też Szymon Hołownia nie startuje w chwili obecnej, nie prowadzi aktywnej kampanii, bo jest jeszcze na to czas, przygotowujemy się bardzo wnikliwie do wszystkich działań.
Na chwilę przed wyborami.
Wczoraj nasz lider miał konferencję prasową, gdzie ogłosił hasło wyborcze i powoli my z tym ruszymy i tu się nie obawiamy, wiemy, co mamy zrobić. Natomiast byłbym ostrożny i przedwczesny z tym, co się wydarzy po wyborach. Nawet nie tylko ja, ale też i obserwatorzy, jak wspomniany profesor Dudek mówi, że ta rekonstrukcja rządu, którą wczoraj zapowiedział Donald Tusk, jest czymś, co potwierdza to, że w koalicji 15 października koalicjanci nie traktują siebie równo i z szacunkiem, mówiąc krótko, no bo ta rekonstrukcja powinna być dzisiaj. Jeżeli Donald Tusk chce, żeby Rafał Trzaskowski wybrał wybory, to powinien ją zrobić dzisiaj, żeby natchnąć i dać nowy impuls energetyczny rządowi.
No, Donald Tusk mówi o tym, że rekonstrukcja będzie po wyborach i no pewnie też to jest jakiś zabieg Realistyczny, żeby zachęcić wyborców do głosowania na Rafała Trzaskowskiego, bo potem ta rekonstrukcja no, będzie musiała być uzgodniona z nowym prezydentem, więc no, gdzieś to wszystko się ze sobą wiąże.
Tak, ale to nie działa. Niestety, jak sprawdzimy, to to nie działa tak, to nie przekłada się na głosy wyborców. To bardziej wiążemy to z tym, co się dzieje aktualnie w polityce, czyli z tymi nieporozumieniami między na przykład kwestią programu mieszkalnictwa, na przykład odpolitycznieniem spółek Skarbu Państwa, gdzie wszyscy przecież, nawet Koalicja Obywatelska w konkrecie w 68, przecież nawet pamiętam, miała ten zapis, ale nie zagłosowała za tym, tylko Polska 2050. W związku z tym, jak widzimy, jest wiele takich rzeczy. Poza tym my śledzimy media ogólnopolskie i widzimy, że Polski 2050, naszych przedstawicieli, ministrów, Szymona Hołowni w zasadzie jest bardzo niewiele w tych przekazach.
No, ale myślę, że minister Pełczyńska jest dobrym przykładem, że można sobie radzić nawet w takich niesprzyjających warunkach.
Pomimo
I jeszcze jeden temat chciałem poruszyć, a czas nas goni. Chciałem spytać, spytałem wczoraj radnego Kotylaka o to, teraz pytam radnych województwa o ten rok 2025 i takie wasze indywidualne chęci. Co w tym 2025 roku powinno się w województwie lubuskim wydarzyć? Mamy rekordowy budżet, mamy zapisane konkretne inwestycje w tym budżecie. Pana zdaniem, co jest takim priorytetem według radnego Siemińskiego?
budżet mamy rekordowy, jeśli chodzi o kwotę, natomiast budżet jest budżetem stabilizacyjnym, czyli budżet kontynuuje zadania, które były wcześniej zapisane, jeszcze nie za mojej kadencji, więc jest taką kontynuacją rozwoju infrastrukturalnego tego województwa. Pamiętajmy, że samorząd województwa posiada przede wszystkim środki unijne i te środki unijne pozwalają inwestować. Wyobraźmy sobie, gdyby tych środków unijnych nie było, to w zasadzie samorząd województwa byłby podobnie jak starostwa pozbawiony tej władczej, sprawczej siły i pełniłby tylko funkcję takiego strażnika. Więc ja oceniam, że ten budżet jest zrównoważony. Kontynuujemy na przykład inwestycje w rozwój dróg, obwodnica Drezdenka, będziemy mieli most w Pomorsku, pojawiają się plany w obwodnicy Słubic, bardzo słusznie, bo dróg zawsze jest niedużo. Natomiast to wciąż nie jest jakaś wizja i pomysł na to, jak mamy się rozwijać. Przypomnę coś istotnego, bo przecież mieliśmy już tutaj pojawiające się takie wizje, które były rozwijane konsekwentnie, ale były bardzo trudne. Na przykład swego czasu w 2011 marszałek Polak rozwijała szlak miodu i wina, gdzie powstawały i były instrumenty wsparcia dla winiarzy, którzy powoływane były winnice. To miało przyciągnąć turystów, z tego miały być pieniądze. Do tego jeszcze ważniejszy element to był Park Technologii Kosmicznych, bo dzisiaj powinniśmy się zastanowić, w którym kierunku nasze województwo powinno się rozwijać i w który sektor inwestować te środki.
No szlak jest, park jest, tylko co, nie działają tak jak należy?
Ale to jeszcze nie... A oczywiście, że nie. No proszę zobaczyć, że nie, bo ja pamiętam w 2018 roku osobiście jeszcze brałem udział w spotkaniu z wówczas posłem Bogusławem Wątorem, który odpowiadał za sprawy kosmiczne w województwie lubuskim. Był też taką twarzą, inspirował do rozwoju tego przedsięwzięcia. Spotkaliśmy się z firmami, z przedstawicielami PAN-u tutaj w Zielonej Górze.
bo robiliśmy research, czego brakuje i co powinno mieć, czym powinien dysponować Park Technologii Kosmicznych, by pełnił swoją funkcję, by był wypełniony. On dzisiaj tej funkcji swojej nie pełni. Cieszy mnie to, że go rozwijamy. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce jest ponad 300 firm działających w sektorze publicznym, natomiast żeby one się, w sektorze kosmicznym, ale żeby one się rozwijały, potrzebujemy instrumentów wsparcia, potrzebujemy tak zwanych startupów, a na startupy potrzebujemy instrumenty finansowe. I teraz znowu panu dopowiem, bo widziałem ostatnią informację, że powstaje Lubuski Fundusz Kredytowy, gdzie będzie 200 milionów złotych dla małych i mikroprzedsiębiorstw. Także, ale ja obserwuję to i to uważam, że to jest jakiś nonsens, bo przecież mamy Agencję Rozwoju Regionalnego, która w zasadzie te same zadania będzie wykonywała.
No i LFPK, tak?
Więc jeśli już miałbym cokolwiek zrobić, to te środki i tego funduszu bym nie powołał, tylko te środki przekazałbym na Park Technologii Kosmicznych, które pełniłoby funkcję wsparcia, ale dla start-upów działających w sektorze, w tej branży, bo mamy zdolnych przecież swoich studentów również.
Radny Tomasz Siemiński jest, chcąc nie chcąc, częścią koalicji rządzącej w województwie. To rozumiem, że te głosy takiego, nie wiem czy sprzeciwu, ale głosy odmienne od tego, co dzieje się w województwie, pan wyraża na jakichś spotkaniach, czy to z marszałkiem, czy na komisjach sejmikowych.
Mam tylko szansę wyrażać to na komisjach sejmikowych, natomiast te moje głosy niestety się nie przebijają. Nie ma, a prosimy o to też z koalicjantami, nie mamy takiego forum, takiego płaszczyzny, gdzie byśmy jako koalicjanci się spotkali i ustanawiali kierunek rozwoju tego województwa. I w zasadzie prosimy o to od samego początku, natomiast nie dziwi mnie to, że tego nie ma, no bo to jest to samo, co się dzieje właśnie w koalicji 15 października. Wydaje się, że głównobiorący, czyli Koalicja Obywatelska, nie potrzebuje mieć specjalnie takiego głosu, co uważam za błąd.
A to może trzeba przejść do opozycji.
Powiem tak, nie po to startowaliśmy w wyborach i nie po to odsuwaliśmy od władzy Prawo i Sprawiedliwość, żeby teraz być w opozycji. My chcemy to poprawiać. To moje słowa krytyczne nie są słowami krytyki, żeby była sprawa jasna. Ja chciałbym, żeby być wysłuchany. Chcielibyśmy być partnerami, którzy są wysłuchiwani. Nie jesteśmy okej, rozumiemy sytuację, wiemy, jaka jest nasza pozycja, natomiast mamy prawo to wyrażać. Do opozycji na pewno nie przejdziemy, bo my jesteśmy środowiskiem, które wyraża zupełnie inne wartości.
A mówił o tym Tomasz Siemiński, radny województwa Polska 2050. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również. Pozdrawiam.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.